Cześć, z tej strony Leszek. Dzisiaj szybki filmik z ręki. Dzieło, no nie wiem czy dzieło, ale jakiś tam produkt dzisiejszego dopołudnia. Victorinox Tinker. Bardzo fajny z prostszych modeli. O, tutaj widać jakieś nacięcie, nie wiem skąd, takiego go już dostałem. Victorinox Tinker One Hand. Dodałem kołek dzięki firmie Japico Mikrośrubki. Taka firma na Allegro. Tam moja dzielna dremelka i kurz, bo wszystko jest opylone. Sześciokątna taka nakrętka, nie pamiętam jak się nazywa, M1 w każdym razie. I zasada działania: trzeba dosyć tutaj płytko złapać, także na pewno dużo lepiej sprawdzi się to rozwiązanie w Swiss Champie, tylko będzie trochę trzeba ostrza poprzekładać, bo jak widzicie używam lewej ręki, a ogólnie jestem praworęczny. No i proszę, jak działa zamykanie w ten sposób, wszystko chodzi. Jeszcze raz. Powiem, że chodzi łatwiej niż scyzoryk Gerbera. Nie pamiętam jaki model jest, taki pomarańczowo-szary. Oczywiście z misiem grillowanym. I ten scyzoryk Gerbera też ma kołek. Ten chodzi lżej, ale mam już pomysł, że tą początkową fazę w tym momencie, jeśli bym to robił w Swiss Champie, to trochę nad mechaniką popracuję. Tutaj no nie widać, że nie przeszło mi za dobrze, także to jeszcze jest wszystko do przepolerowania. Z tej strony śruba Philipsa, trzymie scyzoryk. Co jeszcze bym chciał tu zmodyfikować? Okładki. No to tak jest na szybko, powiedzmy, tutaj wyfrezowane. Wbrew pozorom nie haczy ten kołek o małe ostrze, minimalnie go mija, nie widać tego na filmie, ale minimalnie go mija. I co zrobiłbym jeszcze inaczej? Osobno frezowałbym okładki i przekładki. Najlepiej by byłoby to robić na rozebranym scyzoryku, ja na zmontowanym to robiłem, także no wyszło jak wyszło, ale próby są dobre. Dzięki.